Litość to emocja, która często ma złą prasę, no bo mylimy ją z wyższością. Jakbyś patrzył na kogoś z góry. Ale prawdziwa litość to coś znacznie głębszego i wbrew pozorom bardzo, bardzo ludzkiego, bo prawdziwa litość nie ma w sobie pogardy. Ona ma współodczuwanie, tylko takie, które no może troszkę cię przytłacza. To emocja, która pojawia się, gdy widzisz czyjeś cierpienie i czujesz żal, smutek, czasem nawet bezsilność, ale nie masz jeszcze gotowości, żeby być blisko. No więc stoisz tak trochę z boku, patrzysz, czujesz, ale nie wchodzisz głębiej. Właśnie dlatego litość bywa taka niekomfortowa, bo pokazuje, że coś w nas zareagowało, ale nie do końca wiemy, co z tym zrobić. Na przykład widzisz kogoś bezdomnego, nie oceniasz, nie szydzisz, no ale też nie podchodzisz. W środku pojawia się mieszanina żalu, dystansu, smutku. I to jest właśnie litość. Jeszcze nie empatia, jeszcze nie działanie, ale taki pierwszy impuls. I czasem ludzie mówią, nie chcę litości, bo czują się przez nią słabsi albo mniejsi. Ale problem nie jest w samej emocji. Problem jest wtedy, gdy za litością nie idzie nic więcej, gdy zostaje tylko bierne biedny ktoś. Bo litość może być początkiem empatii, ale tylko wtedy, gdy nie uciekasz, gdy zamiast patrzeć z góry, pochylasz się z sercem.